Uwaga, kamraci! Przemówi nasz kapitan!
Tej nocy, serdeńka, wkroczymy na drogę chwały. Zacznie się odpływ i uwolnimy moc niebiańskiego światła.
Hurra!
Otworzymy portal do minionych lat! I znów będziemy żeglować po siedmiu morzach.
Co ten facet bredzi?
Odzyskamy nasze pirackie skarby i będziemy władać na słonych wodach.
E, chyba was pogięło. Gdzie moja żona?
Jest tylko jeden człowiek, który trzyma w ręku nasze przeznaczenie.
O nie, czarno to widzę.
Ten nędzny pies zaprowadzi nas do zatoki niebiańskiego światła.
Ale nasz uparty jesiotr nie chce gadać.
Mówiłem już, że ja...
Nie wciskaj nam kitu, rybi pomiocie.
Bracia! Co zrobić ze szczurem lądowym, który staje na drodze mojej... E, naszej drodze do chwały?
Utopić go! Wytarzać w smole!
Wypuścić!
Tak! A, nakarmić nim rekiny!
Brawo! Przewyborny pomysł! Bracia, kto z was podsunął mi tak makabryczną i piracką koncepcję?
To właśnie ja, szefie! Dzielna Sali Solanka!
Chcę wiedzieć, co zrobiliście z moją żoną!
Zacumuj jęzor, stary dorszu, albo zaraz ci go obetnę!
O, Scooby-Doo, gdzie jesteś?
Obcy statek! Ściga nas zgodnie z rozkładem.
To Fred!
Zacni kamraci! Na stanowiska bojowe!
Atakują nas!
Piraci!
Za mną! O nie, nie, Fred!
Hej, Sali Solanka, nakarmisz nim rekiny!
Rozkaz, szefie!
Mówcie, gdzie jest moja żona. Muszę wiedzieć, co się z nią stało.
Kimkolwiek jest ta biedaczka, to jeszcze mi za to podziękuję.